Śmierć za murami, cisza pod bramą i policyjna obława na dziennikarzy z Wrocławia i Szczecinka. pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dzień, który z całą pewnością przejdzie do historii operacji o najwyższym stopniu zagrożenia. Piętnastoosobowy oddział wyszkolonych funkcjonariuszy z różnych zakątków kraju został rzucony do walki z trójką wyjątkowo groźnych osobników. Ich uzbrojenie, kamera, notatniki i niebezpiecznie celne pytania. Pod zakładem karnym w Czarnem dziennikarze dokumentowali skromną ceremonię żałobną rodziny zmarłego za murami Bartłomieja Miecznikowskiego. I to wystarczyło, by uruchomić pełną mobilizację służb. Po intensywnej obserwacji operacyjnej ruszyła akcja rodem z filmów sensacyjnych klasy B, policyjna obława, szybkie otoczenie celu, błyskawiczne legitymowanie. Całą operację, ku chwale munduru, policja skrupulatnie rejestrowała, używając aż dwóch kamer, by żaden fragment tego triumfu nad wolnym słowem nie umknął potomnym. Dowodził tym spektaklem osobiście nadinspektor Przemysław Bujak, człowiek legenda, taktyk niezrównany, który potrafi wysłać pluton do rozpoznania tożsamości trzech oznakowanych dziennikarzy, a sukces operacji uczcić notatką służbową. Zamiast odpowiedzi na pytania o śmierć osadzonego, pokaz siły. Zamiast szacunku do wolnych mediów, demonstracja władzy na poziomie przedszkolnego teatrzyku o niebezpiecznych reporterach. Tak właśnie wygląda współczesne bohaterstwo. Z kamerą w tle i kajdankami w pogotowiu.
Dzień dobry, podinspektor Bujak, kontrola drogowa. Poproszę prawo jazdy bądź jakiś dokument tożsamości ze zdjęciem.
Mogę wyjść, bo tam z tyłu wam.
Bardzo proszę.
A jednak.
Poproszę od Państwa również dokument tożsamości.
To możemy wyjść.
No oczywiście, spokojnie, ale wszyscy?
Proszę wykonywać
Ale to, ale kontrola drogowa, czy wszystkich wy to, jeżeli...
kontrola drogowa.
Kontrola drogowa obowiązuje kierowcy.
To wysiadać, wy, ty, ty nie, ty film.
Ja filmuję, jestem dziennikarzem.
A ja też jestem dziennikarką i będę filmować.
Ale to jest kontrola drogowa.
To jest kontrola, jestem dziennikarzem.
To jest kontrola, pan, pan się tu określi.
Od Państwa również poprosimy jakiś dokument tożsamości.
A w jakim celu?
Za chwileczkę najpierw jedną rzecz.
Podstawa prawna i faktyczna.
Podstawa prawna artykuł piętnasty ustawy o policji, podstawa faktyczna, podejrzenie naruszenia dyspozycji artykułu sześćset szesnaście a ustawy o ochronie obiektów.
My tylko bramę żeśmy filmowali.
A naszym zadaniem jest tylko ustalić tożsamość i, i nic więcej od Państwa nie chcemy.
Brama nie jest obiektem. Dobrze. Brama nie jest obiektem. Zgadza się pan ze mną, czy nie?
Proszę Pana, jako policjanci mamy prawo ustalić tożsamość, artykuł piętnasty ustawy o policji.
Ale zgadza się pan? Dobra. No, widzę, że to jakaś nagonka, bo aż tacy groźni jesteśmy.
Eee.
Żadna, żadna nagonka.
Wszystkich filmów.
Chcielibyśmy, żeby bardzo sprawnie i szybko.
Ale co to ma być? Prawo jazdy, to co pana interesuje?
Jakiś dokument ze zdjęciem.
No to proszę.
A, no dokument ma pan tutaj, a...
Proszę przeczytać sobie, co tam z tyłu pisze, proszę pana.
Proszę pana, ma pan PESEL?
Nie, pan sobie z tego przeczyta.
Okej.
Proszę bardzo.
Co tu jest napisane, kim jestem?
Prawo jazdy,
Na chwilę, chwileczkę pan poczeka.
Co tu jest napisane?
światła włączamy, bo to ja widzę, że to ostro
Chwileczkę pan poczeka.
Osoba posługująca się niemniejszą
idzie.
I
legitymacją jest dziennikarzem. Wszystkie instytucje, organy, związki oraz osoby prywatne upraża się do udzielowi, udzielenia posiadaczowi tego, tego dokumentu wszelkiej pomocy związana jest z wykonywaniem zawodu dziennikarskiego. Gdzie my żyjemy?
Wszystko, dobra.
Na Białorusi czy w Rosji?
Dobra.
Jest? Może pan chce zatrzymać, bo jest podrobiona może.
proszę pana, proszę nie przeszkadzać.
Dobra.
Odsunąć się proszę.
Dobra, no słuchamy. Pani podejdzie bliżej, bo mnie nie widać będzie.
Ja już wam zobaczycie. Teraz mi pan pokazuje?
Alkomat macie, to dajcie alkomat, narkotest, wszystko.
No.
Istotą tej kontroli jest ustalenie tożsamości.
Jestem dziennikarzem z Wrocławia.
Proszę bardzo.
A ja też.
Chcieliśmy Państwu swoje wizytówki dać, pan mówi, że po pracy.
Mam pytanie, jak się pan nazywa?
I bo, bo może pan teraz przyjąć od nas?
Proszę pana, proszę się odsunąć, to ja jestem prowadzącym postępowanie
Pan mi się nie przez...
Dobrze, dobrze. Nie, nie naruszajmy.
i czynności legitymowania, podinspektor Przemysław Buja.
Powaga. Tak. I co nam Państwo zarzucacie?
Istotą tej kontroli jest ustalenie tożsamości.
Tylko.
Państwu powiedziałem. Kończy, ustalamy tożsamość i kończymy legitymowanie.
No i cieszy nas, bardzo nas cieszy. Rzeczowo, konkretnie.
Pobici nie będziemy? Bo to różnie z policją bywa.
Proszę pana, ja prosiłem, że pan nie przeszkadzał podczas tej interwencji.
Wiem, że ja głośno myślę.
Dobrze, tu proszę tylko pan, panie kamerzysta filmować.
Ja już nieraz byłem pobity przez policję, duszony w domu.
Tutaj tożsamość, datę urodzenia potrzebuję. Mam imię, nazwisko jak najbardziej.
Ale do czego? To jest kontrola drogowa, czy co, co to jest?
Ale to jest kontrola drogowa, czy, czy pan mnie legitymuje?
Spokojnie, my tylko chcemy ustalić tożsamość i kończymy tą interwencję.
Proszę, ale
Proszę nie prowokować, proszę nie zaogniać.
Aha, tylko tożsamość. Dobrze, tożsamość pokazujemy. Pokazujemy.
datę urodzenia?
Pro, proszę.
Filmuje sobie pan.
piąty czwarty tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy.
Ale nie chodź, nie chodź. No tak.
Mogę zbliżenie zrobić? A, pan się uśmiechnie.
Nie, tak, wszystkie, no i ten radiowóz tam, wszystko te numery rejestracyjne, ale od lasu wejdź. Wejdź, żebyśmy wiedzieli, kto, kto z nami rozmawia. Ale
O,
mam wątpliwości.
taki. Panowie się uśmiechną.
Ale da, dobrze, zaraz zdanie nadam, nadam. Mariusz, podejdź tutaj. Pan ma tylko sprawdzić nasze, nasze tożsamości, więc chciałem powiedzieć, na czyje polecenie, czy mógłby pan zdradzić?
Tak.
Proszę pana, ja nie udzielam wywiadu, ja wykonuję czynności związane z legitymowaniem państwa.
Ale to jest pana inicjatywa, czy ktoś panu to zlecił? Bo dzisiaj wiemy, w jakim miejscu byliśmy, w jakiej sprawie. Jak to było, pan, panie policjancie?
Naszym zadaniem jest jako policji ustalić tożsamość potencjalnych świadków, potencjalnych świadków i potencjalne
Ale z jakiego powodu?
Ja nie zrobiłam wykroczenia, a pan mnie legitymuje.
osoby, które brały udział w danym zdarzeniu. Na podstawie artykułu piętnaście ustawy o policji ja Państwu poinformowałem i dałem podstawę prawną, jeżeli chodzi o legitymowanie.
Tak, tak, rozumiem. Tak.
To znaczy, czego możemy teraz oczekiwać od państwa?
Proszę pana, istotą wyłącznie tych czynności jest ustalenie tożsamości.
Jakiś wezwań?
I kończymy nasze czynności. Proszę nie prowokować.
Dziękuję. Dobrze, rozumiemy.
My zachowujemy się kulturalnie i chciałbym, żebyście państwo również w stosunku do nas zachowali się kulturalnie.
My też. No ale aż tylu, do, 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 do dwóch dziennikarzy, panie policjancie.
Dla państwa bezpieczeństwa.
A, no,
No ja czuję się bardzo bezpiecznie.
No też jesteśmy zaszczyceni.
je, czuję się zaszczycony, się czuję i pani Barbara również.
Tak.
Dziękujemy państwu.
Dziękujemy bardzo za...
Będziemy ten moment wspominać, że przynajmniej nikt tam ręki nie wykręcał, w kajdanie nie, nie zakuwał
Tu mamy pana, panią,
Tak, jeszcze od pana, jeżeli P S E L
po pojazd,
i nie groził.
możemy poprosić.
Ja sobie ustali sam.
Nawet w internecie zamieścimy podziękowania za taką miłą usługę.
Dziennikarzem jestem, ja nie muszę się tego tutaj się
pan Mariusz,
Krzysztof.
Krzyształowski.
Dobrze, państwo już jesteście wolni, dziękuję.
My też, też
Nie, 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 nie.
Miłej, miłej drogi.
dziękujemy, ale my chcemy zobaczyć, jak wy odjeżdżacie.
ta
Chcemy mieć to już za sobą.
I utrwalone.
Dobrze?
Bardzo dobrze, to jest wolny kraj, możecie państwo.
Pomachamy wam.
jeszcze jakby pan datę urodzenia podał, bo
Pomachamy, pomacha pani, pani Barbaro.
Oczywiście, że pomachamy.
na legitymacji.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, dwudziesty siódmy, zero dziewiąty.
Ale jacy musimy być ważni. Ja nie wiem, czy taką obstawę nasz minister sprawiedliwości ma Bodnar.
Jeszcze raz dzień i miesiąc, jakby pan mógł powtórzyć.
dwudziesty siódmy, zero dziewięć, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty.
No nie wiemy, czy on by miał taką obstawę. No Boże kochany, jakie ładne samochody, jakie wypucowane.
To bardzo miłe, że tak dbacie o nas, naprawdę.
A jakbyśmy was gdzieś zaprosili, przypuśćmy, gdzie będziemy jechać w takie rejony, też byście mogli nam konwoju udzielić?
Do Szczecinka choćby, na kogutach.
W ważnej sprawie. Wie pan, byśmy chcieli to puścić, że, że takie zainteresowanie panie wzbudzamy właśnie wśród policjantów, a wy tacy sympatyczni.
Że jesteście w ogóle tacy mili, uprzejmi, sympatyczni, naprawdę.
Ja się normalnie czuję, jakbym był jakiś Pruszkowski.
Ja jestem wyróżniony.
Wyprowadziliście nas za miasto, jest nam bardzo miło, naprawdę.
Czuję się wyróżniony. A ty?
Ja, no mówię, że jest mi bardzo miło.
Ja się czuję jak jakiś gangster. Kuź.
Nie, ja się czuję ważna, bo ministra odprowadzają, nie?
Tak, mamy to? Wszystko mamy. To proszę dokumenty oddać.
Bardzo
O, dziękujemy.
Dziękuję, kłaniam się, do widzenia.
proszę.
Do
Miłego dnia.
Do, do widzenia
widzenia, miłego dnia.
Do widzenia.
państwu, miłego dnia.
Owocnej służby. I żeby nie było trzeba nikogo nigdy w kajdany zakuwać i żeby do czarnego nie trafiał, do tego przybytku takiego sławnego.
Bezpiecznej, bezpiecznej drogi.
Dziękujemy bardzo i wzajemnie.
Jeszcze raz dziękuję. Do widzenia.
Miłego dnia.
Uśmiechnijcie się państwo, bo wy tacy jacyś z miną pogrzebową. Do widzenia.
Do widzenia. Filmy, filmy. To trzeba ich poniżyć ich tam. Ale oni chyba ze Szczecinka niektórzy.
Tak.
Rejestrację filmu. Chyba z, ze Szczecinka są.
Nie martw się, oni będą, następni będą zaraz nas legitymować.
A. Czekaj, czekaj.
Następne będą.
No, już dobrze.
Co, jedziemy?
Ja, ja, ja tu, tutaj stanę, a ty, ty jak, jak ja, chodź właśnie, będziemy żegnać.
Chodź, oni może, oni może, ci może To
Chodź. Jedziecie państwo? Będziecie wyjeżdżać? Aha, musieliśmy się z wami pożegnać. No to tak się pożegnam. No, to nic. Miłej służby owocnej.
Po zakończeniu tej pokazowej akcji nikt nie raczył poinformować dziennikarzy o przysługującym im prawie do złożenia skargi na zatrzymanie, legitymowanie i filmowanie. Nie padło ani jedno słowo o możliwości odwołania, zażalenia czy jakiejkolwiek formie rozliczenia funkcjonariuszy z działań, które noszą znamiona nadużycia władzy. Zamiast pouczenia, milczenie. Zamiast praworządności, demonstracja siły. W demokratycznym państwie to obywatel kontroluje służby. W Rzeczypospolitej Przestępczej służby kontrolują obywatela. A przecież z materiału filmowego jednoznacznie wynika, że dziennikarze, ubrani w żółte kamizelki z wyraźnym logiem redakcji i widocznymi legitymacjami prasowymi, nie stanowili żadnego zagrożenia, nie ukrywali swojej tożsamości, nie łamali prawa. Jeśli ktokolwiek miał choćby cień wątpliwości co do ich statusu, wystarczyło podejść, zapytać, zweryfikować, choćby na parkingu zakładu karnego w Czarnem, gdy po zakończeniu relacji spokojnie wracali do domu. Nikt nie uciekał. Nikt nie stawiał oporu. Nikt nie próbował się ukrywać. Zamiast tego wybrano spektakl, kosztowny, absurdalny i celowo upokarzający. Bo przecież nie chodziło o ustalenie faktów. Chodziło o demonstrację siły. O pokazanie bicepsów systemu, przed kamerami, na pokaz, z przesłaniem, tu wolność kończy się tam, gdzie zaczynacie pytać. Zgodnie z artykułem czterdziestym pierwszym ustęp pierwszym Konstytucji R P, każdemu zapewnia się nietykalność osobistą i wolność osobistą, a jej ograniczenie, nawet chwilowe, wymaga podstawy prawnej i musi być niezwłocznie wyjaśnione osobie zatrzymywanej. Obowiązek poinformowania o przyczynach interwencji oraz przysługujących prawach dotyczy każdego, również dziennikarzy, którzy wykonują swoją pracę w interesie publicznym. W tym przypadku te podstawowe gwarancje zostały zignorowane z pełną premedytacją, nie w imię prawa, lecz w imię pokazówki. To nie była interwencja. To był teatralny pokaz siły wymierzony w tych, którzy mają odwagę patrzeć władzy na ręce. Ustalimy, kto zlecił ten haniebny proceder i zażądamy realnych konsekwencji.